Cześć, witam Was na kanale Mania Sprzątania. Mam na imię Ania, mam czterdzieści jeden lat, męża, dwoje dzieci, syna w wieku czternastu lat, córkę w wieku jedenastu lat, dwa koty oraz psa. Mieszkamy w kamienicy. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowałam się do świąt Bożego Narodzenia poprzez sprzątanie i strojenie mieszkania. Nie były to jakieś bardzo, bardzo wielkie porządki, ze względu na to, że całkiem niedawno właśnie pokazywałam Wam, jak sprzątałam każde pomieszczenie po kolei. Nie skrzo-, nie skończyłam jeszcze tej akcji swojej, bo nie mam jeszcze posprzątanych pokojów dzieci oraz kuchni, e, ale widzieliście, jak bardzo dokładnie sprzątałam salon, sypialnię, toaletę. Mm, no i to chyba wszystko. Tak. Także jeszcze będę miała trochę do sprzątania. Natomiast no, miałam bardzo ładnie wysprzątany salon i, e, sypialnię. E, resztę będę nagrywać w kolejnych odcinkach. Poproszę Was również o cierpliwość, jeśli chodzi o odpowiedzi na Wasze pytania, bo, e, całkiem niedawno nagrałam też, e, taki krótki filmik z pytaniem właśnie, co chcielibyście zobaczyć, co się dowiedzieć na moim kanale. E, I taki film mam w planach nagrać. Natomiast no, póki co teraz, wiecie co, tak dużo się działo, bo e, wiadomo, święta i do tego, do tych świąt musiałam się przygotować, e, kupowanie prezentów, nagrywanie tego świątecznego odcinka. E, było trochę tych rzeczy, więc, e, no nie, nie wszystko byłam w stanie naraz zrobić. Ta końcówka roku jest taka bardziej, e, szalona. <laughs> Powinna być może bardziej spokojna, a właśnie wcale taka nie jest, bo dużo rzeczy się dzieje. E, także tutaj przedstawię Wam właśnie, jak, e, ozdabiam salon i pozostałe też pomieszczenia w mieszkaniu. Ciekawe, jak to u Was wygląda. E, ja w tym roku dałam zdecydowanie mniej ozdób niż zwykle. Co roku zazwyczaj dawałam więcej ozdób świątecznych, e, ale po prostu jestem zmęczona, e, zmęczona taka rzecz o zmęczeniem, dosłownie takie rzecz o zmęczenie mnie ogarnęło. E, I po prostu jak bardzo dużo rzeczy jest wokół mnie, to się źle czuję, mój umysł po prostu nie odpoczywa. Mam wrażenie, że jestem bodźcowana różnymi elementami ze wszystkich stron. Dlatego najlepiej się czuję, jak wcale nie ma za dużo rzeczy wokół mnie, w tym również ozdób. E, mamy światełka we wszystkich oknach w mieszkaniu. Bardzo lubimy światełka. Jest to taka tradycja, którą wyniosłam z mojego rodzinnego domu. Moi rodzice zawsze też mieli w oknach dużo światełek, szczególnie moja mama bardzo lubi I ja kontynuuję tę tradycję. Tu widzicie, przechowuję różne rzeczy świąteczne właśnie w takich pudłach, które trzymamy na strychu. I mam na przykład Boże Narodzenie salon, Boże Narodzenie sypialnia, Boże Narodzenie pokoje dzieci, tak mam podpisane te pudełka, albo Boże Narodzenie tekstylia. I w zależności od tego, co potrzebuję, to sobie właśnie otwieram pojedyncze pudełka i sobie je tak na bieżąco ozdabiam moje pokoje, moje, nasze pokoje tak naprawdę. Ci, którzy mnie oglądają, wiedzą, że korzystam ze swoich zasięgów po to, żeby przedstawiać różne pieski, które bardzo potrzebują domu. Dziś przedstawię Wam pieska Ikara i taka informacja właśnie z internetu, z internetu, z Facebooka. Kto pokocha śleputka? Ikar, siedmio- lub ośmioletni, niewidzący, bezdomny, wyjątkowo wrażliwy pies. Ludzka ręka nie jest mu obca. Uwielbia ludzi i cieszy się, gdy wyczuje człowieka. Mimo kalectwa wciąż potrafi się uśmiechać. Jest niesamowity, trzeba go poznać, żeby się przekonać. Pokochaj Ikara, a zyskasz przyjaciela. Dogaduje się z innymi psami, na smyczy świetnie sobie radzi. Przebywa w schronisko Strzelce. Więcej informacji o adopcji pieska uzyskacie w przypiętym przeze mnie komentarzu pod moim filmem. Gdyby ktoś chciał znaleźć takiego pieska, znaczy znaleźć, gdyby ktoś chciał sobie znaleźć takiego bardzo bliskiego przyjaciela, to myślę, że śleputek ten jak najbardziej o imieniu Ikar nadaje się do zaprzyjaźnienia. Taki piesek na pewno będzie bardzo wdzięczny, jeśli ktoś zechce dać mu swój dom i podzieli się swoim sercem. Przechodzimy do kuchni. W kuchni nie było tak źle, jak zazwyczaj u mnie jest. Tak jak mówię, to nie są gruntowne porządki, tylko takie bardziej ogarnięcie mieszkania, żeby móc sobie na spokojnie poukładać ozdoby. W kuchni tak samo jak w pozostałych częściach mieszkania wcale nie dawałam aż tak dużo ozdób jak w poprzednich latach, bo źle się czuję. W ogóle powiem Wam szczerze, że jak nawet te blaty wcześniej miałam jakoś tak ozdobione, to ciężko się z nich korzysta, bo no, kuchnia jest mała, nie mamy zbyt dużo miejsca, a jak jeszcze tam położę parę rzeczy sobie na blacie, no to takich świątecznych, no to tego miejsca mam jeszcze mniej. Dlatego tu walczymy o każdy centymetr wolnego blatu, staramy się mieć wszystko pochowane, żeby jak najwięcej wolnego miejsca mieć tutaj do pracy. Ciekawe właśnie tak jak u Was to wygląda, bo u mnie no wszystko widzicie, niestety ja nie wiem jak to wygląda u Was. Napiszcie proszę w komentarzach, czy ozdabiacie mieszkanie, czy macie światełka w oknach, czy nie, czy macie już choinkę, czy macie dużą choinkę, czy małą choinkę. U mnie na samym końcu filmu zobaczycie, mamy taką choinkę Mniej więcej ma ona chyba gdzieś z metr osiemdziesiąt. W poprzednich latach też mieliśmy właśnie dużo wyższą choinkę. Natomiast dla mnie był to duży problem, bo trzeba było wchodzić na drabinę, żeby nałożyć na górze czubek, żeby te lampki gdzieś tam wokół obkręcić tej choinki. I bardzo, bardzo tak no wyprosiłam wręcz rodzinę, żeby zgodzili się na kupno już mniejszej choinki. Ja to się tak śmieję, że wiecie, z wiekiem te choinki w domach są coraz mniejsze, bo najpierw ma się taką choinkę pod sufit, później się właśnie już ma taką trochę mniejszą jak ja, a jak się jest takim już starym człowiekiem, to się ma później, wiecie, taką malutką choineczkę, najlepiej taką na jakimś taborecie postawioną, żeby jak najmniej było tego ubierania choinki. No i powiem Wam, że bardzo się cieszę, że ta choinka jest już mniejsza niż w poprzednich latach, bo y, fajnie było ją ubierać bez wchodzenia na tą drabinę, że wszędzie można było dosięgnąć, łatwo się nakładało czubek, łatwo się owijało światełkami i chciałabym już tak pozostać przy tej mniejszej choince. No te duże za bardzo się u nas nie sprawdziły, bo mimo że wyglądają przepięknie, no to mówię, jest przy tym dużo y, roboty, a ja, hmm, jakby to powiedzieć, no tak z roku na rok mam jakby, nie wiem, coraz może mniej chęci, szczerze mówiąc, chociaż kocham święta Bożego Narodzenia bardzo mocno, to jednak ilość tych zadań wydaje mi się, że z roku na rok bardziej rośnie niż tak naprawdę maleje. Kupowanie prezentów dla wszystkich członków rodziny, tej najbliższej oczywiście. Kupujemy również zwierzakom prezenty. Dzisiaj nawet byłam w sklepie takim Maxi Zoo. Poszłam z synem i z naszym pieskiem Flafusiem. Pozwoliliśmy, żeby Flafuś sobie podszedł do takiej półki, gdzie są różne smakołyki i Flafuś sam sobie wybrał, co mu się tam spodobało. Taki słodziak był sobie pyszczkiem, wywąchał jakieś takie, nie wiem, psie ciasteczko powiedzmy, że to było, nie wiem jak to się nazywa. I później z tym ciasteczkiem takim dużym wracał do domu, właśnie w pyszczku trzymał sobie i całą drogę szedł z tym ciasteczkiem, wyglądał tak słodziutko, że się w głowie nie mieści. Poza tym oczywiście też kupiliśmy mu jeszcze takie rzeczy, które będzie miał na Wigilię, ale chcieliśmy, żeby już się cieszył troszkę wcześniej i żeby sobie szedł z czymś takim, no bo wiadomo, jak był na tych zakupach, jak miał tam tyle zapachów, no to należało mu się, żeby dostał już coś wcześniej, czyli dzisiaj. Także bardzo słodziutko sobie Flafuś szedł. Jeśli chodzi o spędzanie Wigilii i w ogóle Świąt Bożego Narodzenia, to tak w skrócie Wam opowiem, jak to u nas wygląda. W tym roku będzie pierwszy raz inaczej niż zwykle. Zawsze jestem ja, mąż, nasze, nasze dwoje dzieci.
Do tego zawsze przyjeżdżała mojego męża siostra z mężem i też dwojgiem, dwójką, dwojgiem, chyba dwojgiem dzieci. Do tego teściowa, moi rodzice. A kiedyś jeszcze przychodziła babcia mojego męża, ale niestety od kilku lat babcia nie żyje. W tym roku wyjątkowo nie będzie Pawła, mojego męża, siostry z mężem i z dziećmi, bo gdzieś tam wyjeżdżają zaraz po świętach. W sumie już nawet w trakcie świąt gdzieś tam wyjeżdżają, no i byłoby to dla nich trudne, bo oni do nas dojeżdżają z innego miasta na Wigilię. E, także zazwyczaj było nas, czekajcie, tu cztery, cztery, osiem, dziesięć, jedenaścioro, e, a w tym roku no, będzie nas tylko siedmioro, czyli bardzo mało, jeszcze tak skromnych świąt nie mieliśmy. Być może były skromne święta w okresie, jak był koronawirus, jak była pandemia, no to wtedy być może też były jakieś mniejsze, skromniejsze święta, już nie pamiętam, pewnie wtedy też nie można było się spotykać i, i coś tam takiego było. E, natomiast no tak, z własnego wyboru to nigdy e, nie mieliśmy tak skromnych świąt jak te. E, no ale to mam nadzieję, że to tak jednorazowo wyszło, że za rok znów spotkamy się wszyscy razem, bo ja bardzo lubię ogółem ten taki świąteczny harmider, jak w tę Wigilię dużo się dzieje, jak dzieciaki gdzieś tam się e, trochę przekomarzają, biegają, hałasują, skaczą, otwierają te prezenty i wiecie, i tego papieru jest tak dużo wszędzie rozrzuconego. Bardzo mi się to podoba i chciałabym właśnie, żeby tak było i w tym roku, a wiem, że w tym roku będzie dużo, dużo spokojniej. No więc na Wigilię właśnie zawsze sobie wszyscy razem siadamy przy stole u nas w domu, bo u nas w domu się odbywa Wigilia. I zawsze potem my spotykamy się wcześniej, na około godziny szesnastą, co roku jest chyba godzina szesnasta, tak mi się wydaje. W tym roku też tak będzie. Siedzimy zazwyczaj gdzieś do godziny dwudziestej, czyli cztery godziny siedzimy z rodziną wszyscy razem. Wtedy właśnie o dwudziestej wszyscy się rozchodzą, a o dwudziestej my zaczynamy oglądać Kevina u nas w domu. Ciekawe, czy też <laughs> oglądacie. U nas to taka już rodzinna tradycja jest, że zawsze włączamy sobie tego Kevina, siedzimy razem, tacy już przejedzeni, że ledwo, ledwo żyjemy, wiecie, brzuchy pełne, spodnie na gumce koniecznie, <laughs> żeby były bez paska, przemęczeni, najedzeni. No i właśnie sobie tego Kevina oglądamy, a potem jeszcze po Kevinie zazwyczaj sobie tam coś leci w telewizji, już sobie tak siedzimy i, i nic konkretnego nie robimy. W pierwszy dzień świąt zawsze idziemy do mojej teściowej i tam już są bardziej takie mięsne potrawy, bo mój syn bardzo lubi mięso. I tam, no już tam teściowa działa, ja taka mięsna nie jestem w gotowaniu za bardzo, bo no jestem weganką, więc mnie w ogóle nie interesuje, w ogóle staram się nawet nie robić takich rzeczy gdzieś tam związanych z mięsem, ale no wiadomo, tam raz po raz coś dzieciom też robię, chociaż nie potrafię za bardzo w ogóle gotować. Także no w Wigilię rządzi, rządzą potrawy wegańskie, na których ja się skupiam, bo Wigilia jest u nas.
Ale też no, teściowa przynosi swoje jakieś tam ryby. Siostra mojego męża też przynosi ryby, oni tam jedzą, my, my nie jemy. Zresztą moja rodzina, tutaj w sensie ja, mąż i dzieci nie lubimy nawet ryb, więc jemy całkiem inne rzeczy. Także to tak u nas wygląda. W ten pierwszy dzień świąt, jak mówiłam, idziemy zazwyczaj do teściowej na, na taki obiad świąteczny. Dla mnie zawsze też coś wegańskiego przygotuje teściowa, poza tym mięsem dla mojego syna. I tam spędzamy sobie, nie wiem, ze dwie godziny gdzieś tak w ciągu dnia, potem wracamy i dalej odpoczywamy u nas w domu. W drugi dzień świąt staramy się w ogóle nigdzie nie umawiać, nigdzie nie wychodzić. To jest taki jeden, jedyny dzień, gdzie staramy się po prostu odpocząć, bo mimo że spędzanie świąt, Wigilii jest bardzo przyjemne, wiadomo, no to jednak też sprawia takie coś, że czujemy się zmęczeni. Szczególnie po Wigilii zdarzało mi się tak, że następnego dnia w ten pierwszy dzień świąt to się normalnie czułam, jakbym z jakiejś imprezy wróciła, bo zanim to wszystko się przygotuje, posiedzi, ten hałas, to później sprzątanie, no to dawało mi się we znaki i no nieraz było naprawdę ciężko, chociaż mówię, to takie zmęczenie, ale takie szczęśliwe zmęczenie. No w tym roku będziemy mieć dużo łatwiej, więc myślę, że w ten pierwszy dzień świąt za bardzo w ogóle nie będę zmęczona, ale mimo to no, staramy się ten drugi dzień świąt sobie pobyć razem, nic nie robić, ewentualnie jakiś tam spacerek z pieskiem, ale to są takie już drobiazgi. Napiszcie w komentarzach, jak to u Was wygląda. Ja, jako że uwielbiam święta Bożego Narodzenia, to właśnie bardzo lubię też czytać o tym, jak spędzają święta inni. Jako ciekawostkę Wam powiem, że teraz w ramach oszczędności, no to już w ogóle przestałam niestety kupować wszystkie gazety prawie o tych wnętrzach, bo bardzo lubiłam kiedyś czytać takie wnętrzarskie gazety typu Weranda, Cztery Kąty, co tam jeszcze jest? Hmm. Weranda Country. Tam było kilka takich czasopism, które bardzo lubiłam. Teraz Weranda chyba kosztuje mm, z dwadzieścia cztery złote? Nie wiem, nie, albo dwadzieścia dwa złote, nie wiem, jest niesamowicie droga gazeta, więc przestałam w ogóle już kupować gazety o wnętrzach. Natomiast co roku mam taką tradycję, to jest taka moja własna tradycja, jako że jestem ogromną fanką Bożego Narodzenia, to już w listopadzie kupuję sobie wszystkie gazety, jakie się pojawią z świętami, typu, jak to było? Hmm. No właśnie te werandy, te wszystkie o wnętrzach kupuję, wydania świąteczne, ale też takie kobiece gazety typu jakieś tam Dobre Rady, Oliwia, Pani Domu, coś takiego. I sobie tam wszystko właśnie czytam na temat świąt. Bardzo lubię.
czytać takie właśnie rzeczy typu jak sobie poradzić w święta, jak składać życzenia, jak pakować prezenty, jak się ubrać na święta. Uwielbiam takie coś i to jest moja właśnie taka tradycja, że wtedy rzeczywiście dużo pieniędzy wydaję na te gazety, ale to tylko raz w miesiącu, znaczy raz w roku pozwalam sobie na zakup takich czasopism, właśnie wszystko z listopada, bo to zazwyczaj miesiąc wcześniej się pojawiają te gazety grudniowe. I później sobie wieczorami przed świętami czytam i w czasie świąt też sobie czytam. To jest mój taki rytuał świąteczny. No idzie trochę na to kasy, bo same te gazety wnętrzarskie to pewnie z kilkadziesiąt złotych, plus kilka tych gazet takich właśnie jakieś tam chwila dla ciebie czy coś tam, nie pamiętam jak one się nawet nazywają. Mówię, bo to są gazety, których nie kupuję regularnie, tylko w wydaniach świątecznych w czasie świąt. Mm, więc tam, nie wiem, może około stu wyjdzie na te wszystkie gazety. Ale to mówię, to w ramach takiego sobie prezentu świątecznego robię i nie mam wyrzutów sumienia, bo tak postępuję co roku już od kilku lat, od kilkunastu lat, na pewno od kilkunastu lat tak robię właśnie. Tu jak widzicie odkładam teraz ubrania na miejsce. E, tu kartony, te co widać na dole, to są tam pochowane prezenty. E, właśnie dzisiaj pakowałam te prezenty jeszcze. E, no niestety jest dzień przed Wigilią, a ja dopiero, dobrze, że mam już kupione wszystkie prezenty, ale no mimo wszystko dopiero dzień przed Wigilią postanowiłam je popakować jakoś wcześniej. Nie miałam weny, chęci, czasu, wszystkiego naraz chyba jakoś tak mi się poukładało. A ciekawe jak jest z Wami, czy macie dużo wcześniej zawsze przygotowane prezenty, czy tak raczej na ostatnią chwilę pakujecie wszystko jak ja. No ja nie jestem z tego dumna, chciałabym być lepiej zorganizowana i mieć tak, żeby mieć wszystko tak, wiecie, z tydzień wcześniej już tak popakowane, odłożone, że e, już można się tylko dzień przed Wigilią relaksować. Albo tak jak właśnie w tych moich czasopismach jest napisane, znajdź chwilę dla siebie, zrób sobie kąpiel, zrelaksuj się, zapal świecę. No nie, u mnie nie ma takiej możliwości. Przed świętami to po prostu muszę wszystkiego, ze wszystkim sobie poradzić jak najszybciej, porobić. Dużo rzeczy zostawiam na ostatnią chwilę. No ale ma to związek też z tym, że no jednak cały czas gdzieś ta praca jest, no pewnie jak u większości osób, nie tylko ja przecież. No ale jednak praca, te zwierzaki moje, jeszcze dzieci mamy w takim wieku, że trzeba nimi się nadal opiekować, pomóc im coś zrobić do szkoły, zrobić obiad. No i to wszystko jakoś tak e, zabiera czas. Teraz jestem bardzo szczęśliwa, bo zaczynają się trzy dni wolnego, czyli Wigilia i dwa dni świąt. Bardzo mi to daje dużo radości, cieszę się, że będę mogła sobie odpocząć, nic nie robić. Bardzo mi brakuje tego wolnego czasu.
E, tak jak Wam mówiłam w poprzednich odcinkach, ja się fantastycznie czuję jako taka, e, matka Polka. Z wielką chęcią chciałabym tak naprawdę nie pracować, siedzieć w domu, przygotowywać posiłki, sprzątać, nagrywać te filmy, e, czytać sobie książki, e, i to by mi, e, dawało największą radość. No ale jest jak jest, niestety, mm, no, muszę <laughs> pracować tak jak większość ludzi. Większość ludzi pewnie by sobie tak poleniuchowała, posiedziała w domu, chociaż na pewno nie wszyscy, bo mam też takie koleżanki, które powiedziały, że za nic w świecie by nie chciały siedzieć w domu, tylko wolą właśnie pracować, to im daje radość. Nie też bym miała złą pracę, bo mam fajną pracę, ale jednak wolałabym siedzieć w domu, e, i zajmować się domem, tak dziećmi. No, tak jakoś z wielką chęcią bym tak zrobiła. Tu, e, kotek Mleczko bardzo pomagał mi podczas, e, ścielenia łóżka. <laughs> Niestety, jak zobaczycie, do samego końca nie udało mi się porządnie tego łóżka zaścielić, bo Mleczko cały czas tutaj wskakiwał i stwierdził, że będzie mi pomagał i że będzie to wszystko robił po swojemu. E, no dobrze, jeżeli lubicie filmy motywujące do sprzątania, e, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Jeżeli już to robicie, to bardzo Wam wszystkim za to dziękuję. E, życzę Wam zdrowych i spokojnych świąt, wszystkiego dobrego, dużo radości, e, dużo zdrowia, spełnienia marzeń. E, być może te marzenia spełnią się właśnie podczas obecnych świąt Bożego Narodzenia. Tego bardzo, bardzo gorąco Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Until we get some, we won't go until we get some, so bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.